Nioki. Wyście słyszeli kiedyś o czymś takim jak nioki? Bo to jest dla mnie taka chora abstrakcja, tak jakby... Jakby polski rząd zrobił coś dobrego. Odkryłem nioki kilka dni temu na tym takim festiwalu, co tam robiłem te różne absolutnie ważne rzeczy. No i dostaliśmy bloczki na obiad. Ja sobie biorę te bloczki na obiad i idę tam i nie patrzę, co jest w zestawie dnia, biorę zestaw dnia. No i po chwili facet zza lady krzyczy: Nioki! Nie wiem, co ze sobą zrobić, ale patrzy się na mnie, no to idę tam do niego i popadam w zadumę. Bo ja myślałem, że te jego nioki to jest taki wieśniacki skrót od zimioków. Co jak takie stare dziady łażą czasami po osiedlu i krzyczą: Zimioki! pięć złotych za kilo! Kup zimioki! A! Ale tu się okazuje, że nioki to jest coś zupełnie innego. I to jest takie jakby... takie gówno, takie ciasto miętkie w jakimś tam sosie. I to się w ogóle pisze gonji. Czemu wszyscy czytają to nioki, jak się to pisze gonchi? To jest dla mnie niezrozumiałe i ja odmawiam dalszej współpracy. Litery są po to, żeby z liter korzystać. No ale potem jeszcze były śmieszki orzeszki, bo w normalnej wersji te nioki miały jeszcze w sobie kurczaka. Zgadnijcie, co było w wersji wege zamiast kurczaka.
Piszcie w komentarzach, zostawcie like.
Otóż w wersji wege zamiast kurczaka były pestki. Ludzie, czy wy jesteście normalni? Najpierw piszecie gonchi jako jakieś nioki, potem dajecie pestki z dupy zamiast kurczaka. Co za czasy, nie, ja wychodzę, nie, nie da się.